Ten odcinek chciałbym dedykować Foto Primo Tokio, czyli Przemkowi, który poświęcił swój czas i użyczył mi nieco swojego szczęścia w realizacji tego spontanicznego pomysłu. Przemku, dzięki Ci z całego serducha. Link do Instagrama Przemka znajdziecie w opisie filmu. Zajrzyjcie koniecznie, bo co chłop robi foty, to ja w szoku jestem. Słuchajcie, boję się zajrzeć do telefonu od rana. Domyślam się, bo widziałem, że jest wiadomość na line do mnie i domyślam się od kogo. Byłem w toalecie, umyłem zęby, wszystko zrobiłem. Nadal się boję. Dobra. Sprawdzamy to. Powiedzcie, że jest od Przemka. Omede... Ja pier... Słuchajcie, nie wiem. Udało się. Jest dziesiątego stycznia, godzina dwunasta czterdzieści jeden. Wyniki były dwie godziny czterdzieści minut temu. Ja poszedłem spać. A i długo nie mogłem usnąć z tego podniecenia i z, tego, z tej ekscytacji. Ale, ale się udało! Udało się! I w tym roku spełnię jedno z takich naprawdę największych moich marzeń w życiu. Aż mi się łapy trzęsą. Będąc szczerym, przy takim obłożeniu, jaki tam jest, na bilety, byłem pełen pesymizmu. Naprawdę byłem pełen pesymizmu. A jednak się udało. Słuchajcie, yy, mogę powiedzieć tylko tyle, że w tym roku jadę na koncert mojej ukochanej, ukochanej piosenkarki. Takiej, którą zarówno jako artystkę, jak i osobę, jak i to, co sobą w życiu reprezentuje, uwielbiam jakby z całego serca. <laughs> O Boże, jak o tym pomyślę, to mi się płakać chce, naprawdę. To jest niesamowite, że się udało. Niby nic, ale, ale dla mnie to jest wciul. Tymczasem, żeby nie było zbyt, wiecie, wzruszająco, to zaraz się zbieramy, bo jest no na trzynastą trzydzieści będziemy w porcie, a jeszcze chciałbym tam coś połazić, po, po, po... Nie mogę się wysławić z tego wszystkiego, <laughs> pokazywać wam.
Ten rok zaczął się zajebiście. Delikatnie mówiąc. Ten rok jest cudowny. Dziękuję. Dziękuję losowi za to, że mnie tak obdarował na dzień dobry w tym roku. A to dopiero początek. <laughs> Pyk! Poszedłem zęby umyć, twarz, auto ogarnąć. Tak godzinę się kręcę. Nie, nie, no dobra, muszę sprawdzić. Siadam, biorę telefon do łapy, otwieram telefon, a tam takie duże omedeto!
A to
<laughs> A ja tak
ładnie. Dwudziestego pierwszego maja.
Tak.
No ładnie.
Także siedemnastego maja lecę do Japonii e, i wracam siódmego czerwca po trzech tygodniach.
No ładnie. No ładnie.
A dwudziestego pierwszego maja będę w Osace, w Osaka Jo Hall.
No ładnie. O.
Ole, czyścioszek? Uuu. Eee, słuchajcie, jesteśmy na Leclercu w Cherbourgu. Wiem, że po drodze miałem Esso bliżej, ale Esso niestety był problem. Na wszystkich dystrybutorach była informacja, że jest problem z połączeniem z serwerem, nie mają jak się zalogować. No i w ten oto magiczny sposób idzie pan, więc muszę przerwać. Mm, no więc tak. Esso był problem z połączeniem z serwerem, więc musiałem się wrócić na Leclerca trzy kilometry, żeby zalać do pełna. No bo przed wyjazdem do Irlandii, gdzie jest paliwo jeszcze droższe, pasowałoby dolać, bo tankowałem się na Luksemburgu wczoraj. No ale wiecie, jak to jest. W ogóle Swiffera muszę wyciągnąć, bo mi się strasznie zaczęło kurzyć w aucie i fajnie by to było wyczyścić. Jesteśmy w Cherbourgu, piętnasta. osiemnasta trzydzieści mamy prom, więc mamy jakieś półtorej godziny do dwóch godzin luzu. I mam pewien plan, żeby coś zobaczyć, ale zobaczymy, czy się uda. Na razie nie pada, więc jest dobrze. Ale wieje. Mam nadzieję, że nikt mnie nie będzie gonił za chwilę, że nagrywam z kamerą. Bo ostatnio jak tu byłem, tego jeszcze nie publikowałem. Ale typ mnie gonił i no kamera, no kamera. <laughs> O, ale są hale duże w ogóle, jakieś constructions, mercanines, coś tam. Nie no, muszę to nagrać. Jakie kombo!
Gdyby ktoś z was nie wiedział, J D M to jest Japanese, skrót od Japanese Domestic Market. E, I to jest takie określenie na auta pochodzenia japońskiego, ale ogólnie w środowisku ludzi samochodowców, tak bym to przetłumaczył, J D M oznacza wszystkie te auta takie kultowe japońskie, typu Mazda R X siedem i tak dalej, nie? <laughs> Gościu jeździ B M-ką, ale naklejka I love J D M. <laughs> A tam? Tam macie wjazd i normalnie się tam wjeżdża, parkuje, idzie się z buta po bilet. Ale ja sobie zaparkowałem tam, bo trzeba zrobić kroki. Ale wieje. Słuchajcie, muszę przyznać, że ktoś był nieźle głodny, że te drzwi od kibla tak wpierdzielił. Idziemy. Irish Ferries dzisiaj. Nie Stena, tylko Irish, bo płyniemy do Dublina, nie do Rosslare. Fajna mapka w ogóle. A my jesteśmy tu. Tu gdzieś, tak, tu jest ten budynek, gdzie jesteśmy. A ja chciałem iść tutaj, bo tu jest łódź podwodna. Ale oczywiście tak się podnieciłem dzisiaj tym newsem, że nie zdążymy raczej. Bo dwie godziny do promu, a ja się pod prąd podpinam. E, więc będę musiał zawijać wrotki. O ja. Ale fajne, bo to jest interaktywne w ogóle. Możecie sobie coś wcisnąć. E, ogród Montbello. A ja czytam po francusku Jardin Montbello, a tu jest po angielsku też. Gdzie jest ten ogród? A, no to jest takie... Ale bajera w ogóle. To jest chyba droga do tego. No tak, bo my tu jesteśmy, tu jesteśmy. Nam drogę pokazuje, jak się tam dostać. O, kasyno. Którędy do kasyna, proszę Państwa? Ta, ta mapa jest bajera, naprawdę. O, to są w ogóle fotki. Całkiem wpyte. Dostaliśmy tikety. Tikety jak na każdym Irishu, kartka jak na każdym Irishu. Idziemy się pakować na, na port już teraz, bo nie chcę jakiejś lipy odwalić. W sensie, wiecie, pojedziemy sobie zwiedzać. Za chwilę się okaże, że na prom mnie nie wezmą, bo pod prąd to oni biorą... To jest najgorsze, że pod prąd, jak, jak płyniecie pod prądem, podpięci pod prąd, to raz biorą was na początku, raz na końcu, zależy jak im pasuje. Więc generalnie trzeba być w miarę ogarniętym na tym porcie. Pewnie będziemy czekać, znając moje szczęście, ale <laughs> co tam. Dzisiaj powiem wam, że mam taki nastrój, że zepsuć mi go jest nierealne. Nie wiem, co by się musiało stać, naprawdę.
To, to, to. Skaczący Damian zapierdziela do busa. Na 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 na. Uff. osiemnaście i pół tygodnia. osiemnaście i pół tygodnia. A tymczasem w trasie zostało jakieś siedemnaście i pół. Coś koło tego. Pamiętajcie, w swoje marzenia należy wierzyć i je realizować, jak macie tylko okazję. W moim przypadku to trochę tak jest. Ja na to, że zrealizuję to marzenie, wpadłem dwa tygodnie temu. Akcja, realizacja. Uhuhuhu. Jaram się. Jak to Darek powiedział?
Jaram się jak Dreamliner przede mną.
<laughs> Jest to lepiej, żeby się nie jarał. Słuchajcie, e, jakiś niesamowity kocioł się dzieje na porcie. E, to jest takie rondo, na którym się rozjeżdża na P dwa, P cztery, P trzy, P sześć, na te wszystkie e, kurde, strefy ładowania do, na promy. No i jakimś dziwnym trafem P cztery, na to, które ja jadę, o. P cztery. Zjazd na P cztery jest cały zawalony, więc tam chyba coś ustawiają w rajkach i generalnie jest jeden wielki kocioł. Ale nie przejmuję się tym w ogóle dzisiaj. <laughs> Życie jest piękne.
Oj. Raport sytuacyjny, drodzy Państwo. Prom miał wypływać osiemnasta trzydzieści, jest dziewiętnasta trzydzieści, wszystko stoi w porcie jeszcze. Goście, którzy tu chodzą i się pytali, do jakiego prądu chce się podpiąć, w sensie na ile, na jaka końcówka, bo są końcówki na dwie wtyczki, taka zwykła jak macie w domu. Są końcówki na trzy wtyczki siłowe i są końcówki siłowe na pięć wtyczek, znaczy na pięć bolców w środku. Są jeszcze na cztery, ale one są bardzo rzadko używane. Przeważnie są na trzy i na pięć. No i jak już przychodzili któryś raz, to się ich pytam, kiedy płyniemy, a on mówi, że no on nie wie, z dziewiętnasta była, mówi, że no pewnie za chwilę zaczną wołać, muszą im dać znać z promu, że są gotowi. Eee, no ale chyba jeszcze nie dali znać, bo wszystko stoi w porcie, dosłownie wszystko. A ja, zeszła ze mnie ta ekscytacja i to podniecenie na maksa z poranka i zacząłem czuć y, te cztery godziny snu, które rano tylko zaliczyłem, nic więcej. I powiem wam, że mam taki zjazd, <laughs> że zaraz tu usnę na siedząco. Ja po prostu się modlę, żeby wjechać już na ten prom, zjeść i iść spać. Mieliśmy od godziny płynąć. Najgorsze jest to, że jutro myślałem, że to zrzucę, ale chyba tego nie zrzucę, jak tak dalej pójdzie. Bo jak wypłyniemy bardzo późno, ten prom płynie podobno dwadzieścia godzin chyba do Dublina. Jest osiemnasta trzydzieści, minus cztery, czternasta trzydzieści czasu irlandzkiego. Gdybyśmy teraz wypłynęli, a nie wypłyniemy, bo zanim spakuję i podłączę, to jest co najmniej godzina. Całą tą rabiatę, więc piętnasta, szesnasta trzydzieści, nie wiem jak ja to liczyłem, czternasta, no piętnasta trzydzieści. piętnasta trzydzieści to jest najwcześniej, gdyby teraz zaczęli pakować, jak będę w Dublinie. Oby się chociaż odprawić udało. Na razie to myślę tylko o tym, żeby przyłożyć głowę do poduszki, włączyć sobie y, moją kochaną, ulubioną, fantastyczną piosenkarkę w tle, żeby mi grała i śpiewała do snu i tak sobie iść spać. Tak błogo. Ale niestety na razie czekamy, aż wyjdziemy na prom.